Jakie są najzdrowsze posiłki w K F C, a jakie najbardziej kaloryczne? Który zawiera najwięcej cukru, a który najwięcej soli? Ile kalorii ma popularny kubełek K F C i jaki posiłek ma najwięcej białka w porcji? Cześć wszystkim i miło mi Was bardzo serdecznie przywitać na moim kanale. Ja nazywam się Bartłomiej Włodarczyk i jestem dyplomowanym dietetykiem, a dziś sprawdzimy sobie najczęściej wybierane opcje w K F C, nie tylko pod kątem kaloryczności, ale również pod kątem zawartości białka, tłuszczy, w tym kwasów tłuszczowych nasyconych, węglowodanów, soli czy też cukru. Oczywiście na wstępie chciałbym Was poinformować, że ten film ma charakter czysto informacyjny, edukacyjny, bo chciałbym Was uświadomić, jak dużo kalorii, tłuszczy, w tym kwasów właśnie tłuszczowych nasyconych, soli czy też cukru znajduje się w takich typu produktach. Bo przykładowo nadmierne spożycie soli może prowadzić do nadciśnienia tętniczego lub chorób układu krążenia, co w Polsce jest jakąś obecnie plagą. Nie zachęcam ani nie namawiam do jedzenia fast foodów w K F C, natomiast jeśli zdarzy się taka sytuacja, że będziecie jeść w K F C, bo przykładowo będziecie w długiej trasie, to taki poradnik może Wam się przydać, bo również zrobimy sobie małe zestawienie najlepszych pozycji, najbardziej zdrowych pozycji w K F C. Więc zachęcam do subskrypcji, lajkowania i komentowania filmu. Dziękuję. I zaczniemy sobie od tego, ile kalorii ma popularny kubełek w K F C. Jeśli chodzi o ten kubełek, to jest to piętnaście hot wingsów i dwa razy frytki i posiada on aż dwa tysiące sto czternaście kilokalorii, sto jedenaście gramów białka, sto dwadzieścia siedem przecinek cztery gramów tłuszczów, sto trzydzieści pięć gramów węglowodanów i z tego aż prawie piętnaście gramów soli, a dokładniej aż czternaście przecinek zero siedem grama soli. A przypominam, że obecne zalecenia mówią o spożyciu do pięciu gramów soli dla Polaków. Więc po prostu jedząc taki kubełek mamy trzykrotność tego dziennego limitu. Żeby nie było, to są aż trzy łyżeczki soli, więc naprawdę całkiem sporo. Kubełek większy, czyli trzydzieści hot wingsów plus cztery razy frytki, kosztuje osiemdziesiąt złotych i posiada aż cztery tysiące dwieście dwadzieścia osiem kilokalorii, dwieście dwadzieścia gramów białka, dwieście pięćdziesiąt cztery gramów tłuszczów, dwieście siedemdziesiąt gramów węglowodanów i tutaj znowu prawie trzydzieści gramów soli, a dokładniej dwadzieścia osiem przecinek czternaście gramów soli. Czyli tutaj do naszej szklanki znowu ponownie dodajemy trzy łyżeczki soli. Tym większym oczywiście kubełkiem, więc będzie to już no pokaźna liczba. Kur-, dlaczego to ma aż tyle soli? Często również wybierany jest kubełek Classic, który kosztuje pięćdziesiąt dwa złote i posiada aż tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy kilokalorie, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek cztery grama białka, dziewięćdziesiąt cztery gramów tłuszczów, sto sześć przecinek cztery grama węglowodanów i aż ponad dwanaście gramów soli. Oczywiście jest jeszcze podwójna opcja kubełka Classic, czyli po prostu te wszystkie wartości mnożymy razy dwa. Tutaj co ważne, nie uwzględniłem w tych wyliczeniach sosów, które są sprzedawane razem z kubełkami. A dokładne wartości odżywcze poszczególnych produktów, takich jak na przykład skrzydełko czy też pierś, zostawiam w linku z oficjalnej strony K F C. I co również ważne, te wartości, które wcześniej podawałem przy kubełkach, są liczone z frytkami. I oczywiście wiadomo, naraz większość osób z nas nie zje takiego kubełka, czy też tego mniejszego, czy też większego kubełka z K F C, Natomiast te wartości dają do myślenia, ile kaloryczności posiadają te produkty, ile gramów soli czy też tłuszczów nasyconych mają te porcje. Przejdźmy dalej i która pozycja ma najwięcej gramów soli, a która najwięcej gramów cukru. Najwięcej cukru kiedyś, bo już został pobity, posiadał mleczny shake o smaku krówkowym pięćset mililitrów, bo aż sto jeden gramów cukru w porcji. Dla zobrazowania to dwadzieścia łyżeczek cukru i mniej więcej taka pojemność szklanki. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, ten shake o smaku krówkowym został przebity przez dwie inne pozycje, ponieważ ex aequo posiadają sto sześć gramów cukru, a chodzi konkretnie o mleczny bubble shake o smaku truskawkowo-limonkowym i o smaku czekoladowo-pomarańczowym. sto sześć gramów to po prostu do tej szklanki dodajemy jeszcze jedną łyżeczkę cukru. No i w sumie zapełniliśmy całą szklankę cukrem i tyle jest w jednym mlecznym shake'u w K F C. Porcja to jest pięćset mililitrów, gdzie tutaj tego cukru jest sto sześć gramów, czyli jedna piąta. I jeszcze czysto informacyjnie, ten shake o smaku krówkowym posiada siedemset trzydzieści dziewięć kilokalorii, a te dwie pozostałe pozycje, które go pobiły, posiadają siedemset dziewięćdziesiąt siedem kilokalorii. Najwięcej gramów soli w porcji posiada Grander Double, mam nadzieję, że to tak się to czyta, który posiada prawie osiem gramów soli w porcji, co nadal jest ponad dziennym limitem spożycia soli. Natomiast w przeliczeniu na sto gramów naszym zwycięzcą w tym niechlubnym wyścigu jest Grander, ale ten zwykły, nie w wersji double. Posiada on dwa przecinek osiemnaście gramów soli na sto gram produktu. No ta pozycja jest niesamowita pod kątem bicia najgorszych rekordów. A jaki posiłek ma najwięcej gramów białka w porcji i w przeliczeniu na sto gramów? W porcji najwięcej białka ma wcześniej wspomniany Grander Double, bo posiada go aż sześćdziesiąt gramów. Ale co ważne, jest bardzo kaloryczny, bo posiada tysiąc siedemdziesiąt pięć kilokalorii i prawie osiem gramów soli, pięćdziesiąt sześć gramów tłuszczów, w tym dwanaście gramów nasyconych kwasów tłuszczowych. Natomiast w przeliczeniu na sto gramów najwięcej białka posiada Zinger Double, bo ta pozycja posiada siedemnaście gramów białka na sto gramów, co daje czterdzieści jeden gramów białka w porcji przy kaloryczności pięćset dziewięćdziesiąt kilokalorii, a w tym cztery i pół grama soli, dwadzieścia dziewięć gramów tłuszczów, w tym pięć gramów tłuszczów nasyconych. W tym zestawieniu pomijam kawałki kurczaka, jakie na przykład można znaleźć w kubełku z K F C, takie jak na przykład żeberka, piersi, hot stripsy, hot wingsy i tak dalej, i tak dalej, bo wiadomo, że w przeliczeniu na sto gramów one będą miały najwięcej białka. Kolejne zestawienie, czyli jakie posiłki mają najwięcej kalorii w K F C. Nasze podium otwiera Currito Grande, które posiada tysiąc siedemdziesiąt osiem kilokalorii, czterdzieści sześć gramów białka i sześćdziesiąt cztery gramy tłuszczów, w tym dwadzieścia gramów tłuszczów nasyconych, osiemdziesiąt gramów węglowodanów i ponad pięć gramów soli, czyli znowu ponad dzienny limit zalecany dla Polaków. Drugie miejsce na podium to nie do końca posiłek, a bardziej napój. Mowa o mlecznym szejku o smaku piankowym, który ma pojemność pięćset mililitrów i posiada on tutaj, uwaga, tysiąc sto osiemnaście kilokalorii w porcji, w tym trzynaście gramów białka, dwadzieścia sześć gramów tłuszczy, sto trzy gramy węglowodanów i w tym prawie dziewięćdziesiąt dwa gramy Cukru. No i pół grama soli. Natomiast pierwsze zaszczytne miejsce trafia do Wrapper Kentucky Gold, który posiada aż tysiąc sto dziewięćdziesiąt siedem kilokalorii, przy tym tylko czterdzieści dwa gramy białka, a siedemdziesiąt siedem gramów tłuszczów, dziewięćdziesiąt jeden gramów węglowodanów i ponad siedem gramów soli w porcji. Przejdźmy do chyba najważniejszego zestawienia, czyli jakie są najzdrowsze posiłki w K F C i czy w ogóle takie znajdziemy. I teraz słowo najzdrowsze, a w sumie bardziej zdrowe, to szerokie pojęcie, każdy może je interpretować na swój sposób, a też dużo osób może powiedzieć, że w K F C w sumie nic zdrowego nie ma. Tutaj też zależy, jakie kryteria przyjmiemy do tego, co jest zdrowe, a co nie. I oczywiście, że zdrowymi produktami możemy nazwać produkty, które są nieprzetworzone, a tutaj mamy do czynienia jednak z żywnością wysoko przetworzoną. Ja, tak jak wcześniej wspomniałem, nie zachęcam do jedzenia fast foodów i tak jak wcześniej wspomniałem, do stołowania i jeżdżenia w takie miejsca, ale też nie ma co ukrywać, że wszystko jest dla ludzi i każdy może jeść po prostu co chce. No i stawiam, że też po prostu w większości z nas zdarzyło się jeść chociaż raz czy K F C, czy też McDonalda. Więc tutaj najzdrowsze możemy rozumieć jako jeśli już masz jeść w K F C, to najlepiej wybierz tę opcję. I to zestawienie, które zaraz usłyszycie, możecie potraktować jako opcja awaryjna, taka właśnie bardziej zdrowa. Przedstawione propozycje będą miały trochę mniejszą kaloryczność, trochę więcej białka, zdecydowanie mniejszą ilość nasyconych kwasów tłuszczowych i też mniej cukru, czy też soli. I tutaj podium zrobimy sobie troszeczkę szersze, bo wybrałem pięć opcji i podium otwiera po prostu cheeseburger. I oczywiście jest to opcja bardzo uboga w warzywa, a wręcz można by powiedzieć, że ich po prostu tutaj nie ma, bo mamy tylko bułkę, kurczaka, ser i trochę keczupu. Natomiast pod kątem kaloryczności, czy też udziału soli, czy też po prostu innych makroskładników, ta opcja nie wypada najgorzej. Inna kwestia jest taka, że no ciężko się takim jednym cheeseburgerem najeść, więc pewnie byśmy musieli zjeść dwa. Posiada trzysta dziewięć kilokalorii, w tym piętnaście gramów białka, dziewięć gramów tłuszczów, w tym dwa przecinek osiem gramów nasyconych kwasów tłuszczowych, czterdzieści gramów węglowodanów i dwa przecinek cztery grama soli. Miejsce czwarte trafia do znanego Longera. Jest tutaj troszeczkę więcej warzyw w postaci kilku listków sałaty lodowej, a tutaj też widzę, że kurczaka i trochę pożałowali. Natomiast znowu pod kątem kaloryczności, udziału soli, udziału białka, tłuszczy i węglowodanów, ta opcja wypada całkiem, ale to całkiem dobrze. Posiada trzysta dziewięć kilokalorii, w tym siedemnaście gramów białka, osiem przecinek jeden gramów tłuszczów, w tym jeden gram tłuszczów nasyconych, czterdzieści trzy gramy węglowodanów i dwa przecinek sześć gramów soli. Lecimy dalej i miejsce trzecie trafia do klasycznego Twistera. Jest to już troszeczkę lepsza opcja, szczególnie pod kątem sytości i w miarę najedzenia się tym, choć to też taka trochę większa przekąska, ale całkiem, całkiem dobra. Posiada on pięćset siedemdziesiąt dziewięć kilokalorii, dwadzieścia trzy gramy białka, trzydzieści gramów tłuszczu, w tym dwa przecinek jeden gramów nasyconych, pięćdziesiąt siedem gramów węglowodanów i dwa przecinek sześć grama soli. Teraz robi się coraz bardziej ciekawie, bo niedawno w K F C Pojawiły się ciekawe opcje na, no powiedzmy, w miarę zdrowy posiłek. Drugie miejsce trafia do chrupiących bajców z ryżem w sosie słodkim chili. Ta cała porcja posiada sześćset dziewięćdziesiąt siedem kilokalorii, w tym dziewiętnaście gramów białka, szesnaście gramów tłuszczów, w tym jeden przecinek osiem grama nasyconych kwasów tłuszczowych, sto dwadzieścia gramów węglowodanów i trzy przecinek zero siedem grama soli. I teraz miejsce pierwsze ex aequo zajmuje poke bowl z chrupiącymi bajcami w sosie słodko-kwaśnym, ale nie z ryżem, a z sałatą. I również tutaj opcja wegańska z sałatą i halloumi. I teraz opcja z bajcami posiada trzysta piętnaście kilokalorii, dwadzieścia dwa gramy białka, siedemnaście gramów tłuszczów, w tym dwa przecinek sześć gramów nasyconych kwasów tłuszczowych, dwadzieścia gramów węglowodanów i półtora grama soli. Opcja wegańska z halloumi posiada dwieście osiemdziesiąt sześć kilokalorii, osiemnaście gramów białka, siedemnaście gramów tłuszczów, w tym jedenaście gramów nasyconych kwasów tłuszczowych, siedemnaście gramów węglowodanów i jeden przecinek trzydzieści dziewięć grama soli. Bardzo dziękuję za dotrwanie do końca i obejrzenie całego materiału i jeśli macie jakieś uwagi, to śmiało proszę je piszcie w komentarzach. Dzisiaj to na tyle. Dziękuję pięknie i do zobaczenia za tydzień. Cześć!